Witam Was serdecznie i dzisiaj chciałem o huśtawkach nastroju porozmawiać. Jest też taki mechanizm w umyśle nałogowego regulowania uczuć i to ma miejsce u osób uzależnionych. I jest to bardzo ważne. Huśtawka nastrojów jest... Chciałem taką ilustrację tutaj wykorzystać, pokazać Wam huśtawkę, po prostu huśtawkę. I to jest coś takiego, że naturalny, zdrowy rytm życia to to, że mamy zmiany nastrojów. Są u nas lepsze nastroje i gorsze później. Tak? W jedną i w drugą stronę. U nas się to tak chwieją się nasze uczucia, emocje. Bo tak, mamy lepsze, gorsze dni. I jest to naturalne i nie trzeba z tym walczyć. To takie dziwne, że dzisiaj od samego dzieciństwa każdy myśli, jak tutaj zrobić tak, żeby codziennie było fajnie, jakieś przygody były, żeby czuć się fajnie, dobrze, z przyjaciółmi, cały czas jakąś wieczna, wieczna impreza, żeby była, rozumiecie? Ja pamiętam to i to były takie poszukiwania, robienie czegoś ciągle z kolegami, na przykład poszukiwaliśmy nowych sposobów, żeby <laughs> dobrze się zabawić tam wieczorem i jakieś pomysły tam były szalone i po to, żeby poprawiać nastrój. A też z czasem niektórzy z nas zauważyli, że mamy pewne takie super efektywne sposoby. Może na przykład, kiedy jest nam źle, fatalnie się czujemy, wypić piwo czy kilka dobrych piw i poczuć się fajnie, wpaść w euforyczny nastrój na przykład. Wtedy, kiedy mamy zły dzień, coś się wydarzyło, możemy przy pomocy alkoholu bardzo szybko tak zmienić nastrój ze złego na dobry. I to jest bardzo wielka pułapka, ponieważ tak wiele osób zaczyna robić, zaczyna wtrącać się w te nasze, swoje samopoczucie, w przeżywanie różnych stanów. Jeśli mamy nieprzyjemny nastrój, to zaczynamy regulować swoje nastroje, swoje stany emocjonalne. Chcemy się szybko poczuć dobrze. I zauważamy, że coś nam w tym pomaga. Każdy ma swoje sposoby, tyle że czasami one są niezbyt zdrowe. No, jeśli to są narkotyki, alkohol, jakieś gry hazardowe, pornografia, to po pierwsze tego będzie coraz bardziej nam brakowało, ponieważ mamy taką też tendencję do tego, że przystosowujemy się do czegoś. Nasz organizm zaczyna dostosowywać się do jakiegoś lekarstwa, przyzwyczajać i ono słabo działa na nas. I dlatego musimy zwiększać dozę, usilić ilość, dawkę czegoś, żeby to na nas podziałało. I to tak jest z seksem, z pornografią, że Ta ilość się tego zwiększa. I tak samo na temat tolerancja na alkohol. Ona musi być, ona jest zmienna i tego alkoholu jest potrzeba coraz więcej. Ale co się dzieje? Zobaczcie, jaki jest błąd w tym wszystkim. Kiedy mamy tą huśtawkę nastroju, a więc czujemy się dobrze i później jak mamy jakiś taki neutralny punkt, czujemy się źle i niektórzy zaczynają na ten moment, jak się źle czują, tutaj jakby zatrzymują rozwój tego stanu i wręcz naciskają, żeby to wróciło w to dobre samopoczucie. Naciskają tutaj w to i ta huśtawka leci w drugą stronę i może wyskoczyć nawet ten stan euforyczny wyżej niż było wcześniej. Możemy się czuć lepiej niż, rozumiecie, niż do awarii. <laughs> Dużo lepiej. I teraz jest to wielkim błędem, ponieważ jeśli pamiętacie zabawę na huśtawkach, albo samemu żeście się huśtali, albo z kimś, może takie, wiecie, dwuosobowe są huśtawki, to więc jak naciśniemy tutaj w tą stronę, rozpędzimy ją, to obowiązkowo później ta huśtawka nabiera pędu i leci z powrotem i podnosi się jeszcze wyżej. I tak możemy ją rozhuśtać, rozumiecie, coraz wyżej i coraz wyżej naciskając. Tutaj naciskamy, ona się podnosi coraz wyżej, ale jeśli nie wtrącimy się, to ona, rozumiecie, sprawi, że to wszystko wróci do nas z taką podwójną siłą. Jeśli przerwiemy przeżywanie stanu przykrego, wtrącimy się w ten naturalny cykl i naciśniemy czymś takim jak alkohol, narkotyki, to szybko wpadniemy w ten euforyczny stan, a później to wróci z podwójną siłą i będziemy mieli kryzys, dół, depresję, kaca albo delirkę taką <laughs> alkoholową. Tak to się napędza. To jest właśnie mechanizm nałogowego regulowania uczuć, który jest obserwowany już u osób uzależnionych. I to już jest bardzo poważny stan, z którego jest trudno wyjść. A zaczyna się poprzez to, że my się wtrącamy w to, nie przeżywamy bez tych, tak w naturalny sposób swoich emocji, przykrych stanów, tam. No wiecie, to jest naturalna rzecz, że czasami mamy utratę bliskiej osoby i czujemy smutek albo gorycz, jesteśmy w żałobie. I jest to naturalne. Musimy to przepłakać i to może potrwać kilka miesięcy, może rok. Jest to rzeczą naturalną. Nie trzeba się koniecznie w to wtrącać i zmieniać cały czas nastroju, na przykład alkoholem, albo że kiedy ktoś nas obraził, straciliśmy pracę, coś się wydarzyło innego, ktoś nas potraktował niesprawiedliwie i czujemy gniew, oburzenie, albo zachowaliśmy się w sposób taki, wiecie, niemoralny. Są jakieś normy w naszym otoczeniu, może nasze własne, w jakimś społeczeństwie, w którym żyjemy, są normy, jeśli je naruszamy, to czujemy wstyd. To jest taka naturalna reakcja naszego organizmu. Wstyd, gniew, strach to są naturalne reakcje na różne sytuacje przykre, które są sygnałem. Dzięki temu możemy jakoś tam reagować i są to takie ochronne, czy też Reakcje, które pomagają sobie nam radzić w różnych sytuacjach, dobrze sobie radzić, są sygnałem, są to informacje. Emocje są też informacją dla nas, że coś się dzieje. No ale powinniśmy to wszystko po prostu umieć przeżywać. Kiedy to nie przeżywamy w takim naturalny sposób, a właśnie przerywamy naciskając, to tworzymy tą huśtawkę. Kiedy wróćcie myślami do tej huśtawki, na przykład kiedy w to się nie, wahadełko nie wtrącać w tą huśtawkę, to ona zacznie, wiecie, coś się uspokajać. Nie będzie wysokich stanów euforycznych i nie będzie kryzysów. Ta huśtawka nastrojów będzie coraz mniejsza i to jest naturalna rzecz, że no, to nie będzie tak, że nigdy na jednym poziomie niemożliwe, żeby to było, ponieważ to jest tylko człowiek martwy, tak się <laughs> czuje. Muszą być te spadki nastroju i wtedy i lepsze nastroje. Dzieje się to tak, w takich huśtawkach. I zdrowym czymś jest, kiedy to nie jest tak intensywne. Zbyt wysokie euforyczne stany doprowadzą do kryzysów. I zobaczcie, wtrącanie się w ten cykl sprawia, że zaczynamy nałogowo regulować uczucie i wpadamy w uzależnienia. Napędzamy to do euforii, w euforię jakby wganiamy siebie, a później to będzie spadało z podwójną siłą i będziemy mieli stany kryzysu, które będą nie do zniesienia i znowu musimy coś przyjąć, jakąś dawkę czegoś, żeby szybko poprawić, zmienić nastrój, ponieważ nie możemy tego tak mocno przeżyć, jakiegoś bólu. A jest to sztucznie wywołane poprzez właśnie przyjmowanie jakichś środków, które szybko, mocno działają, zmieniają nastrój. A więc dobre zalecenie jest nie szukać cały czas sposobu, żeby poprawić sobie nastrój. Jeśli już, to może jakieś takie słabo działające, naturalne, jak czytanie książki, sport, rozmowa z przyjacielem. Możemy przeżyć, przegadać pewne rzeczy, rozumiecie? Jakiś ból wspólnie z kimś, żeby nam było lżej. To też działa, poprawia nastrój, ale nie tak energicznie, mocno. A w wielu przypadkach, w ogóle jeśli się nie wtrącamy, pozwalamy sobie przyjrzeć się swoim uczuciom, nastrojom, przeżyć się, rozumiecie, to ta huśtawka będzie się uspokajała i takie życie jest do zaakceptowania, jest przyjemne i lekkie. Nie ma tam super euforycznych stanów. Nie szukamy ciągle ich, ale też nie ma kryzysów. My normalnie funkcjonujemy. Tak działają, zobaczcie, stabilizatory emocjonalne, które może psychiatra niektórym ludziom, którzy mają te wysokie skoki nastrojów, może przypisać i to po prostu uspokajają ten stan emocjonalny, tą huśtawkę. W ogóle niewtrącanie się jest najlepszym sposobem. A więc zobaczcie, że mamy mnóstwo, mnóstwo różnych rad w książkach, no w internecie, wszędzie, jak można poprawić sobie nastrój. I to jest taka tendencja, że ludzie tego ciągle jakby wiecznie szukają. Co zrobić, żeby cały czas czuć się szczęśliwym? To nie jest możliwe.
I ingerowanie w ten cykl po prostu tylko napędzi tą huśtawkę i doprowadzi do tego, że będziemy nałogowo regulować uczucie i wpadniemy w uzależnienie. Moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał Wam się spodobał, był pożyteczny. Życzę Wam oczywiście dobrego nastroju, ale życzę Wam też tego, żebyście umieli po prostu w sposób naturalny, cierpliwie przeżywać nieprzyjemne nastroje, uczucia, które są nieodzowne. Nie będzie, wiecie, ciepła bez zimna, nie będzie porównania, nie ma słodkiego bez czegoś słonego. Jest ciepło, jest zimno. To jest naturalny cykl, że są dobre stany i są też nieprzyjemne stany. Jest to element naszego życia, który musimy zaakceptować, tylko wtedy będziemy normalnie funkcjonowali, kiedy w to nie ingerujemy. Życzę Wam, żebyście to mogli zaakceptować i czuć się dobrze z tym, jak jest.